Książka Kto Ci ukradł marzenia? Czyli autorska metoda spełnienia tysiąca marzeń. Napisana i czytana przez autora Michała Wawrzyniaka. Książkę tę dedykuję osobie, która jest spełnieniem moich marzeń i dzięki której spełniłem tysiące z nich. I zapewne jeszcze tysiące spełnię. Kasi Wawrzyniak. Kocham cię, skarbie. Wstęp. Mental Frame numer trzysta trzydzieści siedem. Czy masz wystarczająco pojemny i elastyczny umysł, aby uwierzyć w to, że dużo więcej zależy od ciebie? Michał Wawrzyniak. Ogromna pustka. Zaczęło się od tego, że wydawało mi się, że kogo jak kogo, ale mnie to nigdy nie spotka. Jak to możliwe, że spełniłem wszystkie swoje marzenia? W sferze życiowej to może, jeszcze, jeszcze. Poznanie tej jedynej, zakochanie się, założenie wspaniałej rodziny, to wydawało mi się zawsze w miarę łatwe. Dopóki nie stałem się ojcem dwóch córek. Wtedy zrozumiałem, że reszta to przy tym pikuś. No ale nie jest to książka o tacierzyństwie, więc pozwól, że pozwolę ci żyć w iluzji. Z perspektywy czasu widzę, że po prostu nie było to moim priorytetem. W sferze kariery robienie tego, co się uwielbia, pracy z ciekawymi ludźmi i poczucia, że robi się rzeczy ważne i dobre, to również uznawałem za bardzo proste, ponieważ było drogą do głównego celu. Celu, którym był wiecznie uciekający z mojego zasięgu święty Graal, czyli zaprzestanie regularnego martwienia się o pieniądze i swoboda w decydowaniu o tym, czy czegoś pragniesz, czy jest to tylko krytycznie niezbędne. Niezależność i stabilizacja finansowa, która jest z roku na rok coraz większa, zamiast chwilowych przypływów i częstszych odpływów pieniędzy, pokazujących dziury w moim budżecie. O tym marzyłem i pracowałem na to dzień w dzień przez hmm, dobre kilkadziesiąt lat. Nie marzyłem, ani nawet nie myślałem o tym, że kiedykolwiek stanę się kimś sławnym. Kimś, kogo ludzie rozpoznają na ulicy, proszą o zdjęcie czy autograf. Tych kilka minut sławy przecież może zdarzyć się każdemu. Jednak stanie się kimś, z czyim zdaniem ludzie się liczą i kogo proszą o poradę, na której opierają swoje dalsze losy, hm, to już dla biednego i nikomu nieznanego dzieciaka było zbyt nierealne i nawet nieistotne, żeby o tym w ogóle myśleć. Od zawsze jednak byłem marzycielem. Byłem biednym chłopcem, dla którego większość możliwości była poza zasięgiem. Nie mogłem być harcerzem, bo nie było nas stać na mundur. Nie mogłem chodzić na karate, bo comiesięczna opłata była zbyt duża, a cena kimona przerażała. Nie mogłem pływać na basenie, bo trzeba było tam spory kawałek dojechać. Jednak byłem zwykłym dzieciakiem, któremu za wiele nie było potrzebne. Wystarczały mi plastikowe klocki, z których wyobraźnia tworzyła wszystko i opowieści o tym, że gdy byłem bardzo mały, to żyło nam się dużo lepiej. I miałem wtedy klocki Lego. Na ich poszukiwanie wybrałem się nawet do ciemnej i śmierdzącej stęchlizną piwnicy. Znalazłem kilka sztuk i zastanowiło mnie, jak to możliwe, że kiedyś mamie żyło się lepiej? Hm.
Ponieważ wiele rzeczy było poza moim zasięgiem, pozostawały mi gonitwy starymi uliczkami, a gdy i to się znudziło, bo stare oznaczało ciemne i cuchnące moczem, odkrywanie tajemnic na ogromnych budowach rozbudowującego się Kalisza. To było ciekawe, niemal jak chłopcy z placu broni. Wspominając te okresy, widzę między nami mówiąc, że raczej miałem co robić. Nigdy się nie nudziłem, nie narzekałem i nie płakałem za czymś. Nie mogłem mieć jednego, to skupiałem się na drugim. Po co tracić czas na myślenie o czymś, czego się nie ma? Lata mijały, a ja dorastałem. Wtedy pojawiło się pierwsze poważniejsze marzenie. Z czym się zetknąłem i gdy zacząłem o tym myśleć, okazało się, że okruszki marzenia rozrzucone były po całym moim dorastaniu. Zobaczyłem komputer i po raz pierwszy pozwoliłem sobie o nim zamarzyć. Za gówniarza pierwsze Z X Spectrum miał Piotrek z pierwszego piętra. Ojciec przywiózł mu go z R F N-u. Szok. Może z raz udało mi się przesunąć złożoną z kropek mrówkę po ekranie. Potem w podstawówce komputer w klasie miał Krzysiek. Do niego chodziło się na wagary. Choć często jego komputer przegrywał z odtwarzaczem wideo. Lata mijały, a ja bywałem w pobliżu czegoś, co miało zmienić całe moje życie. Nadać mu wręcz kierunek, umożliwić karierę i spełnienie wielu z moich marzeń. Gdy więc po raz pierwszy o czymś tak mocno zamarzyłem, wchodząc w dorosłe życie, to ukochana siostra Bebe stanęła na rzęsach, żeby coś w tym kierunku zrobić. Skubana, zamiast opłacić czynsz w danym miesiącu, spełniła marzenie brata. Ciocia Hania jej pomogła i stałem się posiadaczem pierwszego profesjonalnego komputera. Nie jakiejś tam konsoli do gier, ale komputera przez duże K. Używany, monochromatyczny, dla wielu nawet nie wiecie, co to jest, czyli jednokolorowy monitor Herkules. Procesor dwieście osiemdziesiąt sześć po przejściach. Działał, był. Jako baza komputera starczyła na krótko, ale psucie go i naprawianie bardzo szybko nauczyło mnie, jak zarabiać pieniądze na rozwiązywaniu swoich i cudzych problemów. Trudno jest w kilku akapitach zawrzeć poczucie niemożliwości oraz lata przemiany do momentu, gdy zaczynasz wreszcie mieć wrażenie, jakbyś dopiero zaczął oddychać. Gdyby jednak ktoś mi wtedy powiedział, że pewnego dnia osiągnę tak dużo, no oczywiście biorąc pod uwagę mój start w życiu oraz początkowe możliwości, gdyby ktoś mnie zapewnił, że pewnego dnia spojrzę wstecz i będę w szoku, to pokiwałbym przecząco głową i przestał po prostu słuchać tych bajek. Gdyby ktoś do tego dodał, że zamiast się tym cieszyć, powinienem chcieć więcej, bo pewnego dnia zrealizuję wszystkie swoje marzenia i zatrzymam się, czując ogromną pustkę, że zamrozi mnie to na kolejny rok czy dwa? Heh, w to bym nigdy nie uwierzył. Oceniając to z perspektywy czasu, najpierw wcale nie marzyłem, bo nie wiedziałem, że tak można, a wręcz trzeba. Później oglądałem życie z daleka, bojąc się zaangażować, żeby ponownie nie czuć się zranionym ani odrzuconym, ponieważ nie mogłem czegoś mieć. Aż dotarłem do momentu, w którym pomimo korka z lampy wydostał się dżin, spełniający więcej niż tylko trzy życzenia. Uświadomiłem sobie, że jeśli o czymś regularnie myślę, to zaczynam układać plan, który to ma coraz większą szansę na realizację.
Znalazłem się więc w miejscu, w którym zacząłem mieć tak wiele marzeń i pragnień, że nie sądziłem, że pewnego dnia można odpuścić i nie czuć tego wewnętrznego pędu do poszukiwania i zdobywania. Nie sądziłem, że można w życiu spocząć na laurach. Na szczęście dla mnie i dla ciebie. Dobrze, że to się wydarzyło, ponieważ bez tego doświadczenia nie poczułbym potrzeby napisania ani teraz czytania tej książki. Dziś wiem, że gdybym startował jeszcze raz, to przygotowałbym się inaczej. Rozpisałbym nie jedno, nie dziesięć, ale minimum tysiąc pojawiających się regularnie marzeń. Co po przesłuchaniu tej książki, muszę cię ostrzec, na pewno zaczniesz robić. Zaryzykuj, że spełnisz je wszystkie, a te, które po jakimś czasie rozpłyną się we mgle, może po prostu były ćwiczeniem dla twojego umysłu.